Witaj! Dziś prezentujemy urządzenie Odometer Blocker w pojazdach Ford. To proste urządzenie typu plug and play pozwala zatrzymać rejestrowanie przebiegu samochodu w dowolnym momencie. Działa na wszystkich modelach Forda od 2016 roku, niezależnie od tego, czy masz cyfrową deskę rozdzielczą, czy analogowy prędkościomierz ze wskazówkami. Oto pełna lista kompatybilnych modeli. Ford F-150 od 2015 roku do dziś. Ford F-150 Lightning od 2020 roku do dziś. Ford Bronco od 2021 roku do dziś. Działa również doskonale z Bronco Sport i Bronco Raptor. Ford Everest od 2021 roku do dziś. Ford Expedition od 2017 roku do dziś. Obejmuje to wersje amerykańskie, europejskie i australijskie. Ford Explorer od 2019 roku do dziś. Ford Maverick i Ford Ranger od 2022 roku do dziś. Oraz wszystkie vany Forda, w tym Transit, Tourneo i inne, od 2018 roku. Teraz porozmawiajmy o tym, jak to działa. To jest prawdziwy system plug and play. Bez cięcia przewodów, bez kodowania, bez problemów. Urządzenie oferuje 5 trybów pracy. Tryb 1 0% rzeczywistego przebiegu jest rejestrowane. Tryb 2 20% rzeczywistego przebiegu jest rejestrowane. Tryb 3 60% rzeczywistego przebiegu jest rejestrowane. Oraz tryb 4 kilometry są liczone w 100%. Niezależnie od tego, czy prowadzisz Bronco, F-150 czy Vana Forda, to jest ostateczne narzędzie do kalibracji prędkości. W 100% odwracalne, działa na wszystkich modelach. Bezpieczne, proste i skuteczne. Zamów już dziś i jedź bez ograniczeń.